Witajcie w kolejnym odcinku motocykli i quadów moich widzów. Bardzo wiele osób pisało mi na skrzynkę mailową i w komentarzach pod filmami, żeby wrócić do tej serii, a jako że ja czytam wszystkie komentarze, nie pozostaję obojętny i wracamy z kolejnym odcinkiem tej właśnie prowadzonej od 2 lat serii z widzami. W tym odcinku około 9 nowych osób i 9 motocykli, a w sumie chyba pojawią się nawet quady. Oglądajcie do końca. To zestawienie otwiera Szymon. Szymon, pozdrowienia dla Ciebie. Szymon zaprezentował nam swoje moto CPI SMX z 2008 roku. Jest to 50 w 2T z bardzo dużą ramą, zarejestrowany na kategorię AM. Moto świetnie sprawuje się jak i na drodze, tak i w terenie. Poleca go głównie osobom wysokim, a tak w ogóle notabene niektóre zdjęcia są jeszcze w starym malowaniu. Widz ten posiada ten moto chyba od około roku. Jak do tej pory miał on swoje przygody, gdy go kupił, od razu okazało się, że trzeba dokupić parę rzeczy. Nowy akumulator, świece, nakładki na szprychy oraz olej, a i zakupił nowe opony, bardziej terenowe, bo nie kupił go tylko na drogę. Moto śmiga świetnie, przyjemnie się nim jeździ, jest na kołach 17-calowych. Co ciekawe, po jakimś czasie użytkowania zaczął dziwnie mulić oraz szybko rozładowywał się akumulator. I co się okazało? Elektryka była bardzo poplątana oraz iglica gaźnika do wymiany, cała naprawa kosztowała około 320 zł. Po tej naprawie spróbował swojego VMAXa i jak się okazało osiągnął 90 km na godzinę. Wcześniej był nieco mniejszy o 20 km, ale po naprawie nabrał mocy. Widz ten wspomina, że mają bardzo fajną ekipę na wsi. Widz ten ma CPI, a jego koledzy Derby Sendę, WSK 125, Routera 50 oraz Quadziszona, Hondę TRX 250cc. Bez hamulców, czyli ostra jazda. Widz ten chciałby, aby pozdrowić jego kumpli i oczywiście to zrobię. Są oni podobno moimi fanami. Jest to Bartek, Karol, Bartosz, no i w sumie tyle, poza tym, że widz ten pozdrawia jeszcze mnie. Także wielkie dzięki i czas na ocenę. Dla Ciebie ocena ode mnie 7,4 na 10. Jest naprawdę bardzo dobrze. Kolejna osoba to widz, który się niestety nie przedstawił, ale pozdrowienia dla Ciebie. Wstawiam Twój moto. Chciałby przedstawić on Hondę CRM 50 w 2T z 1990 roku. Moto został zakupiony za 2700 zł. Jest po generalnym remoncie silnika, jest tego pierwszy motor typu enduro, jak na swoją pojemność 50 cm3 ma dużą moc, jest zrywny, wyciąga 80 km na godzinę. Jak na razie została wymieniona w nim tylko świeca. Bardzo skromny opis. Ocena 7,2 na 10 na zachętę. Kolejna osoba tego zestawienia to Kuba. Kuba, pozdrowienia. Chciałby zaprezentować on swoją motorynkę. Niestety nie wie, jaki to model. Jest ona z 89 roku. Jest to motorynka, która jest po remoncie, głównie wyglądowym. Motorynkę zakupił jego tata około 2005 roku. Był to prezent dla jego chrześniaka. On natomiast pojeździł nią trochę, a w 2006 roku urodził się mój widz i po 3 latach jazdy poszła ona w niepamięć i została odstawiona w piwnicy. Na początku lutego 2019 roku zainteresował się nią. Poszli z tatą ją odkopać z gratów. Zamówili napęd i zaczął działać. Na początku czerwca 2019 roku, jeżdżąc po betonowych płytach z piachem, wtedy najprawdopodobniej zapchany został gaźnik. Jesienią 2019 Poszła ona do lakierowania i teraz w końcu jest gotowa całkowicie do jazdy. Jest to jego pierwsze moto na początek, ponieważ w połowie sierpnia miał zamiar zrobić on prawo jazdy kategorii AM. Motorynką jeździł po drogach niepublicznych. Jego wujek posiada tak samo zrobioną motorynkę z 89 roku, tyle że ona ma prostokątny zbiornik paliwa. Obydwie są w dwusuwie. Zazwyczaj jeździ on motorynką po osiedlu w kółko po około 1 km. I to by było wszystko, ale jeszcze są pozdrowienia dla jego kolegi Motoświra Kacpra. Kacper, pozdrowienia dla Ciebie. Daję Ci ocenę 7,1 za dźwięk silnika. Kolejna osoba tego zestawienia to Michał. Michał, pozdrowienia. Michał subskrybuje mnie od 2019 roku. Jest to bardzo długi okres czasu. Chciałby on pokazać swój skuter Benzer Barmet GP 50, zakupiony około 2 miesiące przed wysłaniem zdjęć. Wymienił w nim manetki i przełącznik od kierunkowskazu. Silnik 50 2T, 4 konie mechaniczne. Do baku wchodzi 5 litrów paliwa, a oleju 1. Rocznik 2013, prędkość maksymalna 80 km na godzinę, więc jest naprawdę nieźle. Najdalej był nim około 40 km od domu. Przebieg 3265 km, a gdy kupił tego skutra, miał on około 1000. Posłuchajcie dźwięku. 7 za ten dźwięk silnika. Kolejna osoba tego zestawienia to Mikołaj. Mikołaj, pozdrowienia. Mikołaj wysyła nam Peugeota Speedfightera 2. Jest to wersja 206 WRC, chłodzony cieczą. Skuter pochodzi z 2004 roku, został zakupiony przez niego w kwietniu ubiegłego roku. Jest jego drugim właścicielem w Polsce, wcześniej miał pierwszego właściciela w Niemczech. Jego prędkość maksymalna to 85-90 km na godzinę. Przejechane ma troszkę ponad 17 tysięcy km. W czasie robienia zdjęć nie był on jeszcze pomalowany. Prawdopodobnie potem już został. Ocena 7,1 na 10. Kolejną osobą tego zestawienia jest Oskar. Oskar, pozdrowienia dla Ciebie. Oskar wysłał nam Quadzisza, Fuxina Zondę 200. Quada posiada od nowości, czyli od 2011 roku. Przez ostatnie 3 lata stał, ponieważ pękła rama i nie miał czasu on tego zrobić. Remontował go 4 miesiące razem z wujkiem. Quad został rozebrany do zera, odkręcili każdą śrubkę. Przed remontem quad był w średnim stanie, ponieważ wylał się kwas z akumulatora i wszystko zaczęło rdzewieć. Rama została wzmocniona, wypiaskowana i pomalowana na nowo. Połowa przedniego zawieszenia jest nowa, ponieważ wszystkie przednie gałki i końcówki drążków były wybite. Wymienił również wszystkie łożyska w tylnym moście oraz w prawej przedniej pieście. W dodatku kupił nowy gaźnik i akumulator żelowy, ponieważ stare nie nadawały się do użytku. Osłony silnika też są nowe. Wydech jest przelotowy, nie ma w nim żadnych filtrów ani nic takiego, dzięki czemu brzmi obłędnie. Gdy jest rozgrzany i schodzi z obrotów, strzela z wydechu jak popcorn.
Wiązka elektryczna jest cała, przerobione są nowe kostki, nowy kabel od masy, bo przedni był za cienki i zaczynał się topić. Quad jest zarejestrowany jako pojazd inny, dzięki czemu można nim jeździć na kategorię B, co jest jego dużą zaletą, ponieważ nie trzeba zdawać kolejnej kategorii. Quad jest w automacie i nie jest to demon prędkości, ponieważ maksymalna prędkość to około 75 km na godzinę na pierwszym biegu, ponieważ w sumie ma jeden bieg, w przód oraz no w sumie jeszcze wsteczny. Wheelie na tym quadzie to nie problem, ponieważ ma bardzo dużą moc. Na starcie do VMAXa też szybko się zbiera. Ma jedynie problem z czujnikiem prędkości i czujnikiem poziomu paliwa. Ma prawdopodobnie jakieś zwarcie, a czujnik poziomu paliwa nie jest nigdzie do kupienia. Quad pali około 5 litrów na setkę. Ocena ode mnie 7,3 na 10. Naprawdę fajny quad. Kolejna osoba to Sowiet, czyli Bartek, po prostu. Dzięki Bartek, że wysłałeś zdjęcia i pozdro dla Ciebie. Bartek wysłał nam Suzuki Katanę 50. Skuter ma, jeżeli dobrze on pamięta, około 20 lat. Jest to silnik 2T, jego zbiornik paliwa jest o pojemności prawie 10 litrów. Jest on chłodzony cieczą. Kupił go za 500 zł 2 miesiące przed wysłaniem zdjęć. Waży ponad 100 kg, co jak na skuter to bardzo dużo. No i to w zasadzie tyle. LWG. Widz ten pozdrawia wszystkich widzów, czyli was, no i dzięki wielkie w imieniu wszystkich widzów, ocena 7 na 10. Kolejna osoba to Krzysiek. Cześć Krzysiek, pozdrowienia. Krzyśkowi podoba się ta seria. Chcę się pochwalić swoim moto. Jest to Romet Pony 301, motorynka. Motorynka po kapitalnym remoncie wizualnym, a także silnika. W silniku jest praktycznie wszystko nowe. Na remont poszło około 2,5 tysiąca złotych. Spora kwota, ale podobno było warto. Posiadają około 5 lat, także mam nadzieję, że znajdzie się w odcinku, a następnym razem ten widz ma zamiar wysłać jeszcze dwie motorynki z dźwiękiem silnika. Dzięki wielkie, 7 na 10. Kolejna osoba tego zestawienia. Widz niestety się nie przedstawił, ale pozdrowienia lecą do niego. Widz ten ma zamiar przedstawić nam Yamahę Boostera z 2005 roku. Części, jakie w niej posiada, to cylinder 70 cm3, Evo, wydech Stage 6 Pro, sprzęgło Polini Torque Control, jest na dobrych częściach oraz silniku Minarelli Vertical, chłodzony powietrzem, będzie lakierowany w następne wakacje, a obok widać Aprilkę jego kolegi. Dzięki wielkie, że wysłałeś zdjęcia, 7 na 10. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli ten odcinek podobał Ci się, koniecznie zasubskrybuj mój kanał, koniecznie daj lajka pod tym filmem, koniecznie zaznacz dzwoneczek i w zasadzie koniecznie wbij na następny mój film. W tym odcinku to wszystko, do usłyszenia, cześć!